Dzień dobry, zastępca prokuratora okręgowego w Krośnie, doktor Monika Kaszubowicz. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym w Prokuraturze Okręgowej w Krośnie przedstawiono zarzuty dotyczące sprowadzenia niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia wielu osób oraz spowodowania w sposób nieumyślny obrażeń ciała o różnym stopniu ciężkości u siedemnastu osób, zarówno organizatorowi wyścigów samochodowych na płycie lotniska w dniu dwudziestego piątego maja, jak i kierowcy B M W, który uczestniczył w tym zdarzeniu. Oczywiście te zarzuty są analogiczne, jeżeli chodzi o kwalifikację prawną czynu, natomiast one są zróżnicowane, jeżeli chodzi o sam opis tego, co zarzucamy obu podejrzanym. W stosunku do organizatora te zarzuty przede wszystkim skupiają się na niezapewnieniu prawidłowej, bezpiecznej organizacji imprezy, co sprowadzało się do tego, że nie zapewniono odpowiednio szerokiej strefy bezpieczeństwa dla kibiców i te strefy, które były wyznaczone dla kibiców, również nie były odpowiednio zabezpieczone środkami technicznymi. Natomiast w stosunku do kierowcy B M W zarzut sprowadza się do tego, że podczas startu w wyścigu nie zastosował właściwej techniki jazdy, w wyniku czego stracił kontrolę nad prowadzonym pojazdem i wskutek tego uderzył w kibiców stojących tuż przy płycie lotniska. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o ym, materiał dowodowy, który został zgromadzony no, w tym krótkim czasie, y, przede wszystkim dokumentacja, zeznania świadków, oczywiście to, czym Państwo również dysponujecie, czyli nagrania osób, które były świadkami y, tego zdarzenia, ale także opinia biegłego, y, pozwoliły na sformułowanie tego typu zarzutów. Jeżeli chodzi o podejrzanych, to nie przyznali się oni do tych czynów. Y, organizator odmówił złożenia wyjaśnień, natomiast kierowca B M W złożył dosyć obszerne wyjaśnienia. W stosunku do obu podejrzanych zastosowano środki zapobiegawcze. Jeżeli chodzi o kierującego pojazdem, zastosowano środki wolnościowe, to znaczy dozór policji, zakaz opuszczania kraju oraz poręczenie majątkowe w kwocie stu tysięcy złotych. Natomiast wobec organizatora zadecydowano o skierowaniu do sądu wniosku o tymczasowe aresztowanie na okres trzech miesięcy i jako uzasadnienie tutaj przede wszystkim wskazano grożącą surową karę, ale także obawę matactwa. Natomiast wiemy, że jest siedemnaście osób pokrzywdzonych, z czego jedna osoba doznała ciężkich obrażeń ciała, to jest ciężki uraz czaszkowo-mózgowy. Pięć osób doznało obrażeń, które są kwalifikowane jako tak zwane średnie obrażenia ciała, czyli to są złamania kończyn górnych, dolnych, złamania kości grzbietu miednicy. Natomiast pozostałe osoby doznały tak zwanych lekkich obrażeń ciała w postaci stłuczeń ogólnych różnych części. Generalnie wyjaśnienia te dotyczą bardziej samego doświadczenia, jeżeli chodzi o start w wyścigach samochodowych. To był drugi start tego człowieka w wyścigu.
Sposobu, w jaki, w jakim, w jaki wszedł w posiadanie, we własność samochodu, w jakim stanie był ten pojazd. Natomiast jeżeli chodzi o samą kwestię związaną z wypadkiem, to podejrzany oświadczył, że nie przyznaje się do, do tego czynu, który jest mu zarzucony, niemniej jednak nie wyklucza, że mógł popełnić jakieś błędy. I to jest na dzisiaj tyle, co Państwu mogę powiedzieć. Samochód został poddany badaniom technicznym, ale oczywiście, proszę Państwa, to są wszystko i opinie mają charakter wstępny, jak również jeżeli chodzi o badanie samochodu, to jest badanie techniczne samochodu. Moc silnika to jest pięćset koni mechanicznych, natomiast my będziemy sprawdzać jeszcze dodatkowo z udziałem biegłego, czy tam były dokonywane jakieś dodatkowe przeróbki, jeżeli chodzi o układ napędowy, moc silnika i kwestie związane także z innymi rzeczami technicznymi samochodu. Proszę Państwa, no jest oczywistym, że jeżeli chodzi o dyscyplinę sportową, którą są wyścigi samochodowe, to tutaj mamy zawsze duży poziom ryzyka, ale w związku z tym na organizatorach ciąży obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa zarówno uczestnikom tych wyścigów, którzy w jakimś stopniu biorą na siebie również ryzyko sportowe związane z udziałem w tego typu zdarzeniu, ale przede wszystkim na zabezpieczeniu bezpieczeństwa osób, które są widzami tej konkurencji, rywalizacji sportowej. I tutaj nie mamy wątpliwości co do tego, co zresztą jasno wynika także z zabezpieczonych nagrań, ale o tym i krążą także w przestrzeni medialnej, natomiast nam to potwierdza biegły. Przede wszystkim podstawą jest tutaj wyznaczenie szerokiej strefy bezpieczeństwa, za którą dopiero mogą być ustawieni kibice. To jest kwestia odpowiedniej odległości od pasa, na którym odbywają się wyścigi, który powinien być dodatkowo zabezpieczony zaporami o dużej masie i tak zwanej sztywnej charakterystyce zderzenia, która pozwala na to, że w sytuacji, kiedy uderzy w taką zaporę pojazd, on się zatrzyma. Nadto po tych sztywnych, ciężkich zaporach powinna być wyznaczona dodatkowa strefa i dopiero za nią mogą stać kibice za barierkami innego rodzaju. Państwo widzicie, bo przecież krążą te nagrania, że kibice stoją w niewielkiej odległości od pasa, to jest metr, dwa metry i te barierki to są barierki metalowe. Nadto tutaj ustalono, i to jest, to wynika również z monitoringu, że faktycznie kibice w pewnym momencie znaleźli się poza wyznaczonymi już w ten naruszający zasady bezpieczeństwa sposób strefami. Było to zgłaszane organizatorowi i on nie podjął właściwych działań, tylko dodatkowo wyznaczono jeszcze strefę bezpieczeństwa, strefę kibica I to właśnie w to miejsce uderzył samochód B M W. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o wyścigi samochodowe, to brak jest tak naprawdę szczegółowych przepisów, które by regulowały te kwestie. Oczywiście tutaj jest i Międzynarodowy Kodeks Sportowy, i są przepisy ogólne e, e, rajdów mistrzowskich. Natomiast e, jeżeli chodzi o już kwestie związane z samą e, techniką zorganizowania, no to tutaj mamy tak naprawdę lukę. Natomiast, proszę Państwa, to nie jest tak, że jakakolwiek aktywność sportowa, nawet w ramach rywalizacji sportowej, ma polegać na tym, że skoro nie ma jasno określonych zasad, to nie, nie obowiązują żadne zasady. Zasady ostrożności także w stosunku do sportowców obowiązują i tutaj dysponujemy także kwestią taką y, y, związaną z wzorcem pewnego rozważnego sportowca, który podejmuje działania oczywiście w ramach rywalizacji sportowej, licząc się z określonym ryzykiem sportowym, ale które muszą mieć wplecione także w, w rozwagę to, że no, to nie mogą być działania zupełnie niezwiązane z zachowaniem ostrożności. No, to nie jest tak, że osoba, która organizuje imprezę, z którą jest związane określone ryzyko, podpisując czy zawierając określone umowy, zwalnia się z tej odpowiedzialności, czy zawierając takie zapisy w regulaminie. To na organizatorze ciąży obowiązek zapewnienia bezpieczeństwa organizowanej imprezy i te zapisy z punktu widzenia prawa karnego nie mają dla nas znaczenia. Na dzisiaj mogę Państwu powiedzieć tyle, ile powiedziałam, czyli była to podstawa do sformułowania zarzutów o takiej treści, jaką zacytowałam, w stosunku do organizatora, czyli niezachowania bezpieczeństwa w zakresie organizacji wyścigów samochodowych, a w stosunku do kierującego pojazdem sformułowania zarzutu związanego z zastosowaniem niewłaściwej techniki jazdy.
Tej imprezie.
Proszę Państwa, w tym zakresie oczywiście są prowadzone nadal czynności, są zabezpieczone raporty kasowe i jest sprawdzana ilość sprzedanych biletów i tutaj mówimy o ilości poniżej pięciuset. Natomiast no, sprawdzane są również kwestie związane z tym, ile faktycznie osób przebywało na tej imprezie i czy była to liczba, która uprawniała do przyjęcia, że nie miała ona charakteru imprezy masowej.